W tym filmiku pokażę Wam, jaką szlifierkę pneumatyczną sobie wybrałem. Jak widzicie, wybrałem sobie taką szlifiereczkę z firmy Adler. Tak jak widzicie, tutaj ma kod produktu, to jest A D dwadzieścia jeden czterdzieści dwa. No i ta szlifierka różni się od innych, że jest tutaj przedłużana w tym miejscu. I teraz tak, pudełko wygląda tak jak tutaj widzicie. W środku, w środku mamy tak, instrukcję obsługi. Pokażę Wam tutaj co jest, ponieważ jestem miło zaskoczony, ponieważ jest lista części zamiennych. Tak jak widzicie. W środku oprócz instrukcji obsługi mamy oczywiście szlifierkę. Tak jak widzicie, tak ona wygląda. Dobrze siedzi w ręku, można ją stabilnie dwoma rękami trzymać. W środku jeszcze mamy dwa klucze. Jeden to tutaj jest do przykręcenia tej nakrętki od głowicy, a drugi do przytrzymania trzpienia, żeby się to wszystko, tak jak widzicie, nie, nie obracało. W tym miejscu montujemy różnego typu osprzęt do tej szlifierki. Tutaj trzpień, który możemy zamontować, to jest sześć milimetrów średnicy ma. No i pokażę Wam może, jak ta wkładka wygląda w środku. Jak widzicie, tak to wygląda. Czyli w to miejsce wkładamy frez, dajmy na to. Tutaj wkładamy frez. No i dokręcamy tą nakrętkę. Ta nakrętka dociska nam ten frez, żeby mocno siedział w tym uchwycie. Tu mamy tą dźwignię, która nam uruchamia tą szlifierkę. I tutaj mamy takie zabezpieczenie, tak jak widzicie. Jeśli tego zabezpieczenia nie zwolnimy, no to nie możemy uruchomić szlifierki. W tym miejscu mamy wypływ powietrza, tego sprężonego, które zostało zużyte do napędzenia tej szlifierki. Tutaj mamy pokrętło obrotów. Aby przyłączyć tą szlifierkę do zasilania pneumatycznego, no to tutaj tą zaślepkę musimy wyciągnąć. Musimy użyć tego króćca, który był w zestawie. No i prosto wkręcamy go tutaj, używając uszczelniacza, najlepiej taśmy teflonowej. Wkręcamy go tutaj i tutaj możemy już go, tak jak widzicie, podłączać I ta szlifierka z przyłączem pneumatycznym tak wygląda. Trzeba pamiętać o tym, że sprzęty pneumatyczne, takie jak klucze udarowe, szlifierki oscylacyjne czy takie proste, no to muszą być smarowane, więc trzeba dobrze przygotować sobie, dajmy na to, sprężone powietrze, żeby te urządzenia działały po prostu latami. W następnym filmiku pokażę Wam, jak taki układ przygotowania i czyszczenia powietrza sobie tam buduję w swoim warsztacie. No i napiszcie w komentarzach, czy macie takie sprzęty pneumatyczne, czy wykorzystujecie je i jak się sprawują. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne moje filmy i do zobaczenia.